Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, czyli Jarzyn, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście na mapie Lubelska Dolina. Jest to naprawdę ładna mapa jak do Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście. E, Kiedy ją zobaczyłem, zakochałem się w niej po prostu, a sądziłem też, że nie ma sensu zaczynać e, od e, grania o Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście na, e, na oryginalnych mapach, ponieważ no, jak wiecie sami, nie ma to sensu, ponieważ e, F S dziewiętnaście zaraz będzie miał rok, jak już jest wydany, a ja tak naprawdę zaczynam z niego nagrywać odcinki, ponieważ no, wcześniej nie mogłem i sądziłem, że nie ma co zaczynać takiej, yy, takiej, no, takiej serii, ponieważ wszyscy już widzieli, dużo osób już ograło samych yy, grę, także wiecie. Także w dzisiejszym odcinku też zobaczycie oprowadzenie po gospodarstwie. Yy, jesteśmy sołtysami w naszej wsi, także wiecie, prestiż, nie? E, no, ale tak, w dzisiejszym odcinku będzie oprowadzenie. E, też chcę wam powiedzieć jedną rzecz, że mam kierownicę Logitech Driving Force G T, o której e, nie powiedziałem wam, ponieważ <clears throat> kupiłem ją, jak przestałem nagrywać tak naprawdę i wiecie, grałem na niej i gra na kierownicy, takiej kierownicy jest naprawdę przyjemna, ponieważ no wiecie, możecie kontrolować traktor, samochód, czy wszystko dokładnie tak jak chcecie. Eee, także wiecie, no, została kupiona, więc jeśli będziecie słyszeć coś takiego, to się nie obraźcie, ponieważ ta kierownica jest dosyć głośna, ale jest bardzo fajna, przyjemna, więc wiecie, coś za coś, nie? Także tak, w pierwszym wstąp, tutaj mamy taką ładną stodołę murowaną w, z ładnej cegiełki, ładnie tutaj wszystko wygląda, drzwi fajnie otwierane. I w pierwszych drzwiach tak naprawdę od bramy, od wjazdu e, mamy kombajn Bizon Z, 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 zero pięćdziesiąt sześć, tak? To zero albo Z, Z O, nie wiem jak to się mówi. Z headerem, oczywiście ładny. E, chcę zrobić taką serię, że rozwijającą się i to jest jedyna rzecz, która jest tak naprawdę ładna na tym gospodarstwie. Znaczy trochę może przesadzam. Także no, w pierwszych drzwiach jest właśnie kombajn Bizon. E, w kolejnych drzwiach mieści się przyczepa Autosan e, D czterdzieści siedem, je-, jeśli się nie mylę, e, na zboże. I wiecie, jak mówiłem, chcę zrobić serię rozwijającą się, także wszystkie maszyny, które tutaj widzicie, pod koniec mogą ulec zmianie. Także wiecie, będzie też może, będę mógł też nagrać porównanie, jak wyglądało to wcześniej, jak wygląda to teraz, czyli tam w późniejszych odcinkach, jak się po prostu zmieni moje gospodarstwo. Znaczy bynajmniej taki będzie ostatni odcinek, mi się tak wydaje.
Że sobie prześledzimy mniej więcej pierwszy odcinek i ostatni, nie? Zobaczymy, jak oglądaliście też serię, ale to jest przyszłość przecież, nie? Eee, <clears throat> także tak. W tych drzwiach właśnie mamy sobie autosankę. Eee, tutaj mamy prasę Sipmę Z dwieście dwadzieścia cztery na jeden. Ładna prasa, właśnie to jest w sumie druga rzecz, która jest ładna, e, bo jest, została niedawno kupiona z dotacji. E, także w sumie tych drzwi nie zamykam, bo będziemy prasować jeszcze, jeśli zostanie nam czasu. Nie wiem też, e, bo nagrywam ten odcinek i nie wiem też, ile czasu nam zajmie po prostu to wszystko. Ale tak, w kolejnych drzwiach mamy rozrzutnik, jakiś taki, nie wiem, czy to niemiecki, czy rosyjski, Wartoma, czy jakoś tak. Ehm, chyba polski nawet może być. E, ładowność do trzech i pół tony, jak widać tam się pogięło, no bo sąsiad mi pomagał, no i nie wycelował za dobrze i turem przy, przywalił tutaj, ale to się da wyklepać, może, jeśli mi się będzie chciało. Następną rzeczą jest yy, opryskiwacz, opryskiwacz, tak, chyba to, nie pamiętam jakie to było marki, ale zaraz zobaczymy. Yy, Biarcki, tak? Dobrze czytam, dobrze czytam, Biarcki. E, ładne lejce, wszystko tutaj ten, chyba tak się to nazywa, to to, bo nie jestem pewien. Mamy też, ym, jak to się nazywa, e, no, uprawowo-siewny, <laughs> ten, e, nazwa mi wyleciała z y, głowy, ale tak. I tu jest największe zaskoczenie, które może was dojść, bo jest połączenie Agromaszu z siewnikiem Poznaniaka, co jest niedopuszczalne, ale po prostu e, nie podoba mi się ten przód, czyli ta talerzówka od Poznaniaka, więc zmieniłem ją na Agromaszu, dogadałem się z firmami i mogłem zrobić coś takiego. Także pola też niedługo będą siane, bo jest zebrane, trzeba, wiecie, siać oziminę, także w tych drzwiach jest to. Pokażę wam teraz tutaj, bo później pójdziemy na tył naszego gospodarstwa, na którym są kolejne maszyny. Tutaj mamy kultywator, z którego już aż tak często nie używam, ale no wiecie, stoi, bo stoi. Mamy talerzóweczkę, którą y, będziemy równać bruzdy y, po, po właśnie Unii naszej czwóreczce. Y, nie wiem, czy to trochę nie za duży pług, bo zaraz zobaczycie, jaki jest mój największy traktor, chociaż trochę też już go widzicie. Ale tak, właśnie tym będziemy wyrównywać gdzieś od kantów y, albo jakieś rzeczy. Y, Wiadomo, to jest Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście, tutaj nie ma e, gleby trzy D, Ale nie ma jej, ale wiecie, będziemy zachowywać pozory takiej normalnej wsi, także czteroskibowy pług, talerzóweczka. I tak, traktor yy, największy na moim gospodarstwie jak na razie to Zetor siedem siedem cztery pięć, yy, z możliwością dołączenia tu, za którego na razie nie mam, ale kupiłem go używanego i on pracował pod nim, tylko że wiecie, był już tamten strasznie zniszczony. Traktor też był trochę zniszczony, został trochę odnowiony, yy, także ładnie się prezentuje, ładnie chodzi, tylko tłumik jeszcze bym musiał wymienić, ale, ale na razie rdza go nie zjadła tak do końca, także myślę, że go zostawię. Kolejnym traktorem na naszej farmie jest Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P z kabiną Sokółka. Ta kabina najbardziej mi się podoba w sumie. Te nowe w sumie też są fajne. O, światło jest wybite, trzeba będzie wymienić. Eee, z dwóch stron nawet. Co ja nim robiłem? No, także jest właśnie sześćdziesiątka w, no nawet, nawet w takim stanie, nie jest aż tak mocno zniszczona. Obciążniki ma, wszystko jest legalnie. Eee, właśnie, tutaj mamy taką szopę na drzewo, jakbyśmy chcieli, betoniarka, bo niedawno była stawiana ta oto tutaj wielka hala, w której będą chowane świnki. Mamy całe pastwisko, wybieg, ładnie wszystko jest. Yy, ropa, jakbyśmy chcieli zalać sobie, taczka, wiecie o co chodzi. Mamy brony. Brony, yy, o, mogę je nawet podnieść, yy, co ciekawe, ale nie będziemy tego robić. <clears throat> Lekka konstrukcja, dlatego są opony, żeby dociskały po prostu i dobrze się wbijało w ziemię, no bo nie ukrywam, ciężko jest z tym, e, strasznie wychodzą, ale gdy daliśmy opony i ramę spuścimy jak najniżej, bardzo ładnie, przepraszam, ale mi się odbija, e, bardzo ładnie biorą. E, też zapomniałem, przepraszam bardzo, bo mam nowy komputer, to wiecie, mam też nowy monitor, a na laptopie, w laptopie tak naprawdę mamy kamerę i wiecie, ona jest tutaj, także jak mówię, to jestem przyzwyczajony, że wiecie, mówię do monitora, a kamery teraz mam tutaj. Też trochę właśnie poprawiła się moim zdaniem jakość audio, ponieważ jak widzieliście w ostatnim odcinku, w którym pokazywałem wam komputer, kupiłem zewnętrzną kartę dźwiękową. Mm. I ta zewnętrzna karta dźwiękowa właśnie sprawia to, że ten mikrofon, mój stary, jest naprawdę, ma naprawdę ładny dźwięk. Yy, jak go, nawet go nie musimy odszumiać, bo w O B S-ie mamy taką yy, fajną rzecz, że możemy odszumić yy, rzecz, że możemy odszumić rzecz, tak, że możemy odszumić mikrofon i on jest odszumiony, nie?
Eee, I audio, audio, no to audio powiedziałem. I kamera też się mogła poprawić trochę jakość kamery, ponieważ nagrywam teraz telefonem, co później będę synchronizował z dźwiękiem i będziecie mieli naprawdę, mam nadzieję, że ładną jakość bynajmniej nagrania tego. Mam nadzieję też, że jest ładna jakość wideo, chociaż będę musiał jeszcze się pobawić, bo nie wiem, czy jest też taka piękna, ale wracając do prowadzenia po gospodarstwie, to mamy, mm, jak to się nazywa? Kosa, to rozsiewacz nawozów, kos. Będziemy nim rozsiewać nawozy, wapno mi się wydaje, że też. Jest już trochę dogadywany nowy rozsiewacz, także nie wiem, czy niedługo nie będę go wystawiał na sprzedaż, ale to się okaże. Także dalej mamy przetrząsacz taki do sześćdziesiątki, bo wiecie, Zetor jest podczepiony pod kosiarkę, ale taki dwuślimakowy chyba, czy to jakoś tak się nazywa, napędzany przez kółeczko, kółeczko takie, takie metalowe, fajne, nie? Piękne. No, roztrząsa ładnie, także wiecie. Kosiareczka dyskowa chyba. Eee, a jednak nie, talerzowa. Dobrze mówię. Taka normalna, ee, rozkładana, tylko widzicie, jest jakaś niemiecka chyba, czy coś takiego, taka dziwna rama jest strasznie. Nie ma też w ogóle tutaj yy, pasów. Nie wiem, czy to jest po prostu, wiecie, brzydko zrobiony mod, czy, czy coś takiego, ale no, tak to wygląda. Mamy zgrabiareczkę. To jest zgrabiarka z oryginalnej gry, yy, bo po prostu mi się podoba. Mi się wydaje, że ona pasuje pod Zetora i wiecie, jest taka no w miarę ładna nawet. Także no, w sumie ona jest fajna. Taka ładna, czerwona. Także okłamałem wam, są, was są trzy rzeczy w, ładne na moim gospodarstwie, takie nowe, kupione. Trzy, cztery, przepraszam, cztery. No i odnowiony Zetor, ale to się nie liczy tak naprawdę. Dobra. Mamy, oprowadziłem was już po gospodarstwie tak naprawdę. Możemy się przejść tylko jeszcze tutaj, ale tu nic nie mam, po prostu jest dojazd do yy, obornika i gnojówki. Tutaj, jak widać. No, a tutaj jest moje pole. Yy, I właśnie tym się zajmiemy dzisiaj. Bierzemy, chyba Zetora weźmiemy, bo to jest moim zdaniem najlepsza mm, sprawa do tego. Do prasy. Prasa jest otworzona, jest otworzona, także wchodzimy, palimy. Też posłuchajcie dźwięku. Mam nadzieję, że słyszycie go dobrze. No i jedziemy, podczepiamy się pod prasę. Sprasujemy to w następnym odcinku. Nie wiem, pewnie będzie orka albo wapno i orka, bo mi się wydaje, że tam na tamtym polu będzie potrzebne wapno i orka. Mam sto czterdzieści cztery tysiące sto czternaście tysięcy, przepraszam, bardzo się pomyliłem. Ale mi się wydaje, że to będzie odjęte, bo no jednak jest trochę tego za dużo. Mogę praktycznie wszystkie mody, jakie bym chciał kupić e, za tą kwotę. Także wiecie, mm, trzeba to zmienić będzie. Dobra, jedziemy prasować. I słuchajcie, bo mam fa- bardzo fajny pomysł. Chciałbym e, stworzyć tak jakby serię z wami, z widzami, bo na tym gospodarstwie jest e, możliwość pięciu czy sześciu gospodarstw, coś takiego. Albo czterech, pięciu, o coś takiego bardziej chyba mi się wydaje. I tu jest moje pytanie, czy nie chcielibyście ze mną zagrać yy, i po prostu byśmy to nagrywali, albo czy byście chcieli też, żebym znalazł jakąś ekipę do nagrywania yy, i oglądać wtedy też takie fajne, śmieszne odcinki, no bo yy, w pojedynkę zawsze jest, wiecie, troszeczkę nudniej, a jakbyśmy grali w kilka osób, to naprawdę te odcinki mogłyby być bardzo ciekawe i no, byście się bardziej z tego pośmieli, byście chętniej może to oglądali, się okaże. E, też e, e, chciałbym, e, chciałbym, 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 czekajcie, bo muszę teraz się skupić, e, co ja tu muszę, czy ona już jest... Aha, dobra, trochę widzę bug ma mały, ale, ale my sobie z tym poradzimy. O, dobra, zadziałało. Dobra, lecimy. Czemu nie zbiera? Widzicie, uczę się z wami. Aha, dobra, dobra, zbiera już, będzie zbierać. Ładnie Zetor wszedł na obroty, ładnie będzie prasowane. Ale jedzie trochę za... Chociaż nie, bo to słoma, to, to nie jedzie za szybko. Jak widać, kostki nie są za duże i będzie ich chyba sporo dosyć, tak coś jak patrzę. Ale tak, powiedziałem wam o serii z widzami, czy, więc napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy chcielibyście taką serię e, ze mną, albo... no ze mną, nie? Czy byście chcieli taką serię? Bo bardzo mnie to ciekawi. E, czy chcielibyście w ogóle coś takiego zobaczyć, czy chcielibyście ze mną zagrać. E, wiem, że na razie nie ma aż tak dużo osób e, na moim kanale, ale wiecie, może już by ktoś tam chciał, jakieś parę osób. Dobra. Mm, Słuchajcie, bo to był taki wstępny odcinek tak naprawdę. Chciałem tylko, wiecie, zoba-, pokazać wam, jak będzie to wyglądać, co będziemy robić przez najbliższe, no, parę ładnych odcinków, bo jednak nie ukrywajmy, że ta seria, mam nadzieję, że dosyć długa będzie, bo jest co robić. Eee, nie wiem też, ile w sumie też pieniędzy sobie zostawić, bo chcę kupić jakieś pole jeszcze dodatkowe. Mi się wydaje, że ta pięćdziesiątka dwójka by była fajna, ale są drzewa na miedzy i nie można by było tego połączyć. I nie wiem, czy to by był w sumie taki aż najlepszy pomysł. Eee, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co można by było zrobić, co, ym, co, no, jak to się nazywa, co trzeba by było zrobić, co wy byście zrobili na moim miejscu, jakie pole byście kupili może, bo mapa jest naprawdę fajna, duża, jak wam chyba pokazywałem, chociaż nie jestem pewien. Teraz widzicie mini, mini mapę, mini majka, tak. E, widzicie mini mapę i, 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 i możecie zobaczyć. Nie jest na całą, e, całą wielkość, e, za, nie, czy nie zajmuje może całego terenu, jaki można by było wykorzystać, ale jest naprawdę ładna. E, mi się naprawdę spodobała, zakochałem się w niej od pierwszego wejrzenia, e, i myślę, że naprawdę ma w sobie taki klimacik, że no fajnie się będzie w-, grać na niej. E, myślę też, że wam się spodoba taka seria i będziecie chcieli to oglądać. E, więc mi się wydaje, że na początek, e, to by było chyba na tyle. W następnym odcinku, jak mówiłem, zajmiemy się pewnie wapnowa-, wapnowaniem i orką. Może też będzie nowe pole już kupione. Może uda mi się dogadać z jakimś sąsiadem za, wiecie, flaszkę. E, kupimy jakieś pole. To się jeszcze okaże, a na razie dzięki bardzo za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie ominął was żaden film i kliknijcie, znaczy i napiszcie jakiś miły komentarz albo odpowiedzcie na moje pytania, które wam zadałem. Kurde, belka mi weszła tutaj. No nic, ale tak. Yy, napiszcie jakiś fajny komentarz. Do następnego odcinka. Yo!